Są chwile w życiu, kiedy nie wiemy, dlaczego czujemy się tak ciężko. Na zewnątrz wszystko toczy się normalnie. Praca, ludzie, śmiech, życie. Ale w środku coś się tli, jakby jakieś niewyraźne wołanie z daleka, albo może z bardzo głębokich głębin. Nienazwane uczucie, niejasny strach, jakbyśmy żyli, nigdy tak naprawdę nie będąc obecni, jakbyśmy jakąś część nas pozostawiali w tyle. Carl Jung napisał kiedyś: nikt nie staje się oświecony, wyobrażając sobie obrazy światła, lecz czyniąc ciemność świadomą. Oznacza to, aby naprawdę dorosnąć, nie możemy skupiać się tylko na tym, co pozytywne, na świetle, na wspaniałych celach, które sobie wyznaczamy. Musimy nauczyć się wchodzić w ciemną stronę naszych dusz, tam, gdzie mieszczą się nasze lęki, nasze krzywdy i odrzucone aspekty nas samych. To właśnie w tej ciemności rozpoczyna się najważniejszy dialog. Strach nie jest ludzką wadą. To mechanizm przetrwania, naturalna reakcja w obliczu nieznanego. Ale jeśli nie rozumiesz strachu, jeśli nie stawisz mu czoła, będzie on narastał w ciemnościach. Stają się niewidzialnymi łańcuchami, przykuwającymi nas do starych kolejn, niezdrowych relacji, decyzji, które wynikają z obrony zamiast z zaufania. Jung nie uważał strachu za coś, co należy wyeliminować. Wręcz przeciwnie, widział w niej bramę do głębin duszy. Za każdym strachem kryje się jakaś lekcja, wspomnienie, niesłyszana część ciebie. Kiedy odważymy się zatrzymać, posłuchać i zapytać, co ten strach próbuje mi powiedzieć? I wtedy zaczyna się dziać magia. Przechodzimy od ofiary do ucznia, od kurczenia się do rozszerzania, od drżenia do stabilności. Podróż przez strach nie jest podróżą w kierunku odnalezienia absolutnego spokoju, ale podróżą w kierunku zaprzyjaźnienia się z własną prawdą. Chodzi o to, aby odważyć się w pełni poczuć strach, zamiast uciekać przed nim. To nauka patrzenia sobie w oczy w lustrze, bez unikania, bez ukrywania się i szeptania. Chociaż się boję, wciąż tu jestem. Nie opuszczam siebie. To właśnie w chwili, gdy siadamy ze swoim strachem, nie osądzając go, nie żądając, aby odszedł, strach zaczyna się rozpuszczać jak mgła o wschodzie słońca. A potem z tej mgły wyłania się coś głębszego. Prawda o tym, kim jesteśmy, o tym, co straciliśmy i o możliwościach życia, z których nigdy nie zrezygnowaliśmy.
Dlatego dla Carla Junga ciemność nie jest wrogiem. Strachu nie należy eliminować, ale jest towarzyszem, przewodnikiem. Jest to brama do najświętszej krainy, gdzie dusza zaczyna przypominać sobie, kim jest i co w tym życiu jest naprawdę znaczące. Co słychać? Ukryty, zapomniany. Carl Jung nazwał tę część cieniem. Cieniem. To właśnie tam ujawniają się emocje, którym nie pozwalamy zaistnieć, tłumione pragnienia, aspekty, które my lub społeczeństwo uważamy za niewłaściwe, złe, nieakceptowalne. Uczymy się być miłymi, cywilizowanymi, poprawnymi i żeby to osiągnąć, odcinamy części naszego ciała, które nie pasują do norm społecznych. Ale prawda jest taka, że to, co zostało stłumione, nie znika. Po prostu cofa się do środka, czekając na okazję, by ujawnić się w postaci mięśni, zmęczenia i spustoszenia. Jeśli nie rozpoznamy swojego cienia, łatwo możemy zostać przez niego przejęci. Zaczynamy unikać czegoś, nie rozumiejąc dlaczego. Kulimy się ze strachu, nie wiedząc, co jest silne. Powtarzamy te same błędy, pociągają nas te same rzeczy, które nas ranią, a mimo to nadal myślimy, że to przeznaczenie. Carl Jung nie wzywał nas do doskonałości. Zaprasza nas do w pełni zrealizowanego aktu pewności siebie, podróży, w której patrzymy wprost w swój własny cień. Nie jest to łatwe do osiągnięcia. Wymaga od nas zdjęcia maski, którą nosimy od wielu lat. Trzeba usunąć każdą warstwę obrony, każdą warstwę samoidealizacji. Musimy usiąść z emocjami, których unikaliśmy. Gniewem, konfliktem, wstydem, nienawiścią, zazdrością. I powiedzieć im: widzę cię, rozumiem, dlaczego istniejesz. Bo cień nie oznacza, że on sam jest utopiony, lecz światło świadomości w nim zawarte. Jest zmienną, kontrolowaną świadomie. Polega na rozpoczęciu najszczerszego dialogu z samym sobą. I tylko wtedy, gdy spojrzymy na cień bez strachu, będzie on nadal kontrolował nas z wnętrza ciemności. Jung pisze: całości nie osiąga się przez eliminację cienia, lecz przez objęcie go szerszą perspektywą. Innymi słowy, cienia nie musimy niszczyć. Ale to jest ta część, którą musimy zrozumieć, racjonalnie przeanalizować i pokochać. W cieniu są ludzie, którzy pragną być prawdziwi, zauważeni, tęsknią za sobą. Komponent kreatywny to głęboka więź z samym sobą i z innymi. To nie jest program dla tych, którzy chcą odgrywać sceny przetrwania. To droga tych, którzy potrafią uwierzyć, wkraczają w ciemność, nie po to, by stać się bohaterem, ale po to, by stać się prawdziwym człowiekiem.
Osoba idealna, nie idealna, ale wystarczająco głęboka, by rozumieć siebie, wystarczająco uczciwa, by żyć i wystarczająco kochająca, by nie bać się siebie. Jeśli jest coś, czego strach potrzebuje, aby przetrwać, to jest to czas. Żyjąc przeszłością, rany, które się nie zagoiły, stare wspomnienia bledną, ale wciąż sprawiają, że serce boli. A on żyje w przyszłości, scenariuszach, które jeszcze się nie wydarzyły, ale niosą ze sobą niezliczone niebezpieczeństwa. Ale jest jedno miejsce, którego strach nie może dotrzeć. Teraźniejszość. Chwila obecna, pozornie mała i ulotna, jest dla nas najsolidniejszym fundamentem pozwalającym na ponowne odkrycie samych siebie. Ponieważ tu i teraz nie ma żadnego jeśli co do przeszłości, ani żadnego jeśli co do przyszłości. Jedyne dźwięki, które słyszysz, to twój oddech, bicie serca, światło wpadające przez okno i obecne tam ciało. Gdy wracamy do teraźniejszości, odzyskujemy władzę nad strachem. Carl Jung napisał kiedyś: to, co nie jest świadomie wyrażane, manifestuje się jako przeznaczenie. A chwila obecna, ze swoją budzącą się świadomością, jest światłem, które oświetla to, co niewidzialne i co nami rządzi. Kiedy się zatrzymamy, przyjrzymy, poczujemy i zaakceptujemy, zobaczymy wyraźniej te cienkie warstwy lęku, które uważamy za prawdziwe. Większość zmartwień to niekończący się wewnętrzny dialog. Zakładamy, oceniamy, tworzymy najgorsze scenariusze, a potem zapominamy, że one nigdy się nie spełniają. Gdy jesteśmy obecni, odłączamy się od wewnętrznego mówcy. Nie jesteśmy już marionetkami sterowanymi przez niewidzialne iluzje. Zamiast tego zaczynamy żyć, naprawdę żyć, w każdej chwili. Siła teraźniejszości nie bierze się z pośpiechu, lecz z zatrzymania się. Nie z kontroli, lecz z akceptacji. Chodzi nie o to, aby uciekać od tego, co nas przeraża, ale o to, aby pozostać w tym strachu, z łagodnym sercem i uczciwym spojrzeniem. W chwili obecnej nie ma gwarancji, że wszystkie trudności zostaną rozwiązane, ale daje nam coś cenniejszego – jasność. A z jasności rodzi się wolność. Żadnych złudzeń. Uwolnij się od scenariuszy w swojej głowie. Wolność działania, wolność dokonywania wyborów, wolność wzięcia głębokiego oddechu i pójścia naprzód. Nie ze strachu, ale z głębokiego poczucia. Nadal tu jestem. I mógłbym tak dalej. Więc za każdym razem, gdy poczujesz niepokój, zapytaj siebie, Co tak naprawdę dzieje się w tej chwili? A potem wróć z oddechem. Dźwięk, czucie w dłoni. To jest droga powrotna. Droga, w której strach traci swą moc, a ty odnajdujesz siebie na nowo. W procesie przezwyciężania strachu istnieje dziwny paradoks. Im bardziej staramy się kontrolować sytuację, tym bardziej czujemy się bezsilni. Im bardziej staramy się, aby wszystko było bezpieczne, pewne, w zasięgu ręki, tym bardziej nasz wewnętrzny świat staje się chaotyczny, ciasny i pełen napięcia. Dlaczego tak jest? Carl Jung podkreślił kiedyś, to, czemu się opierasz, trwa. A czasami kontrola sama w sobie jest formą oporu wobec życia. Nie chcemy, aby wszystko działo się tak, jak dzieje się naturalnie, ale chcemy, aby wszystko było zgodne z naszymi pragnieniami i oczekiwaniami. Ale życie nie jest sztuką, do której możemy napisać scenariusz. To tajemniczy strumień, pełen przypadkowości, ale i przesłań. Dopiero gdy puścimy wyimaginowaną kierownicę, zaczynamy naprawdę się poruszać. Kontrola bierze się ze strachu, strachu przed stratą, strachu przed zranieniem, strachu przed porażką, strachu przed nieznanym. Ale strach sprawia, że stajemy się napięci. Budujemy mury wokół naszych emocji, ograniczamy nasze możliwości i wyciszamy naszą wewnętrzną intuicję. Myślimy, że chronimy samych siebie, ale w rzeczywistości sami się dusimy. Odpuszczenie nie oznacza poddania się. Porzucanie jest aktywnym aktem wiary, przekonania, że we wszystkim działa głębszy porządek. Wierzę, że jeśli żyjemy uczciwie, słuchamy samych siebie i działamy z miłości, a nie ze strachu, to nawet jeśli nie wiemy, jak wygląda droga przed nami, zaprowadzi nas ona we właściwe miejsce. W czasach niepewności zadaj sobie pytanie: co by się stało, gdybym przestał próbować kontrolować? Wyobraź sobie, że pływasz w rzece, ale zamiast walczyć, pozwalasz się unosić. I wtedy odkrywasz, że nurt cię nie topi, lecz przenosi w miejsce, którego istnienia nigdy nie uważałeś za możliwe. Porzucenie kontroli jest procesem uczenia się życia na nowo. Chodzi o powrót do pierwotnego zaufania, jak dziecko wierzące w ramiona matki, jak nasiono wierzące, że światło słoneczne wyrośnie z ciemnej ziemi. To przekonanie nie jest iluzją. To głęboka mądrość, która jest już zakorzeniona w naszych duszach i czeka tylko na to, by ją wykorzystać. A kiedy naprawdę się od tego odpuścisz, dzieje się coś magicznego. Zaczynasz czuć się lekko.
Nie dlatego, że wszystko stało się łatwiejsze, ale dlatego, że nie musisz już dźwigać ciężaru świata na swoich barkach. Pewność siebie nie polega na tym, że czujesz, że zawsze masz rację, zawsze jesteś dobry i zawsze jesteś gotowy. Jednak głęboko wierzę, że nawet jeśli nie jesteś doskonały, to i tak jesteś wystarczająco wartościowy, aby iść naprzód. Według Carla Junga pewność siebie bierze się nie z zaprzeczania strachowi, lecz z jego akceptacji. Jung nie uczył nas, abyśmy eliminowali słabości, ale abyśmy je akceptowali jako część naszej wewnętrznej całości i wierzyli, że w każdej ranie kryje się nasienie siły. Dorastamy z ograniczającymi przekonaniami, że nie jesteśmy wystarczająco dobrzy, niewystarczająco silni, niewarci. A gdy stajemy w obliczu porażki, odrzucenia lub zranienia, głosy te odbijają się echem jako niekończący się wewnętrzny osąd, ale nie rodzimy się z tymi cechami. Są to pozostałości z twojego otoczenia, wspomnienia, niezręczne słowa, które ktoś kiedyś powiedział, a które przypadkowo zamieniłeś w prawdę. Jak powiedział kiedyś Jung, dopóki nie zmienisz swojej podświadomości w świadomość, będzie ona rządzić twoim życiem, a ty będziesz nazywał to przeznaczeniem. Prawdziwa pewność siebie zaczyna się wtedy, gdy usiądziesz i wsłuchasz się w swoje stare przekonania. Nie po to, by w nie uwierzyć, ale po to, by zrozumieć, dlaczego się pojawiły. A potem zaczynasz wybierać od nowa. Wybierz wiarę. Możesz się uczyć, możesz się zmieniać, możesz się uzdrawiać. To przekonanie nie zawsze jest silne. Będą dni, gdy będziesz mieć wrażenie, że wszystko wróciło do punktu wyjścia. Ale nawet w takich momentach, jeśli potrafisz szepnąć do siebie: jestem tutaj, nadal idę do przodu, zasługuję na to, by przeżyć pełne życie. To jest pewność siebie. A magia polega na tym, że gdy zaczniesz traktować siebie z tą pewnością siebie, świat wokół ciebie zacznie zmieniać sposób, w jaki na ciebie reaguje. Nowe możliwości, autentyczne relacje, drzwi, których kiedyś bałeś się dotknąć, zaczynają się otwierać. Pewność siebie to nie brak strachu, ale odwaga, by się bać i mimo to iść naprzód. To położenie ręki na sercu, wzięcie głębokiego oddechu i powiedzenie: nie jestem idealny, ale jestem wystarczająco dobry. Nadal się uczę, ale jestem tego godny.
Kochanie siebie nie jest sloganem ani zwierciadłem, za pomocą którego można dążyć do perfekcji. To cichy, ale pełen mocy akt. Głęboka decyzja, że nie będziesz się już odwracać od siebie. Według Carla Junga miłość do samego siebie to odwaga, by zmierzyć się z całym sobą, światłem i ciemnością, dumą i rzeczami, które próbujesz ukryć. Kochać siebie oznacza akceptować swój cień, tę część, którą społeczeństwo uczy nas odrzucać, tę część, której kiedyś się baliśmy. Ale to właśnie ta część skrywa twórczą energię i prawdziwą wolność. Często myślimy o wolności jako o braku ograniczeń narzucanych przez innych, ale Jung zauważył, kto nie panuje nad swoim wnętrzem, będzie na zawsze zdominowany przez swoje zewnętrzne ja. Prawdziwa wolność nie polega na ukrywaniu się przed światem, ale na byciu swoim własnym, szczerym towarzyszem. Kochanie siebie nie polega na dogadzaniu sobie, lecz na ustalaniu zdrowych granic. Sztuką jest wiedzieć, kiedy powiedzieć nie, aby chronić swój wewnętrzny spokój, a kiedy powiedzieć tak, aby dać sobie szansę na rozwój. Kochać siebie oznacza pozbyć się potrzeby akceptacji przez innych i zacząć akceptować siebie. Nie pytaj, czy on mnie kocha, i zaczynamy pytać samych siebie, czy jestem wierny sobie? Tam, gdzie jest miłość własna, strach zaczyna się rozpuszczać, ponieważ ta miłość nie jest zależna od warunków. Nie ma ona związku z sukcesem, uznaniem i wizerunkiem, który próbujesz utrzymać. Miłość do siebie jest miejscem, w którym należy się zatrzymać. Nie po to, by się zatrzymać, ale po to, by nabrać sił do nowej podróży. Jest źródłem wolności, bo tylko wtedy, gdy kochasz siebie, nie będziesz się już obawiać utraty akceptacji innych. I stamtąd żyjesz. Nie po to, by zadowolić świat, ale by wyrazić swoją autentyczność. Koniec z kompromisami w małych sprawach. Koniec z niezręcznymi związkami. Nie ma już potrzeby zamieniać spokoju na wygodne życie. Bo kiedy kochasz siebie, nie będziesz już akceptować niczego, co nie jest tym, na co zasługujesz. Strach to tylko tego, który się boi. Jeśli Jung chce, żebyśmy zrozumieli jedną rzecz, to jest to. Strach nie jest wrogiem. To jest strażnik, próg. Każdy strach jest zaproszeniem ze świata wewnętrznego, zaproszeniem do zatrzymania się, wsłuchania i głębszego spojrzenia w siebie. A jeśli jesteś wystarczająco odważny, by przekroczyć ten próg, odkryjesz, że po drugiej stronie strachu jest otwarta przestrzeń, gdzie nie musisz udawać, gdzie nie musisz ukrywać żadnej części siebie.
Pokonanie strachu nie oznacza, że nigdy więcej nie będziesz się bać. Ale następnym razem, gdy strach powróci, uśmiechniesz się i powiesz: rozpoznaję cię. Już więcej nie ucieknę. Ponieważ rozumiesz, strach jest chwilowy, ale prawda w tobie jest trwała. Strach cię powstrzymuje, ale miłość do siebie otwiera drzwi. Strach będzie cię ograniczał, ale jeśli jest coś, czego strach potrzebuje, aby przetrwać, to jest to czas. Życie przeszłością. Rany, które się nie zagoiły, stare wspomnienia bledną, ale wciąż sprawiają, że serce boli. A on żyje w przyszłości, scenariuszach, które jeszcze się nie wydarzyły, ale są pełne niezliczonych niebezpieczeństw. Ale jest jedno miejsce, którego strach nie może dotrzeć. Teraźniejszość. Chwila obecna, pozornie mała i ulotna, jest dla nas najsolidniejszym fundamentem pozwalającym na ponowne odkrycie samych siebie. Ponieważ tu i teraz nie ma żadnego jeśli co do przeszłości i żadnego jeśli co do przyszłości. Jedyne dźwięki, które słyszysz, to twój oddech, bicie serca, światło wpadające przez okno i twoje ciało. Gdy wracamy do teraźniejszości, odzyskujemy siłę, by przezwyciężyć strach. Carl Jung napisał kiedyś: to, co nie jest świadomie wyrażane, manifestuje się jako przeznaczenie. A chwila obecna, ze swoją budzącą się świadomością, jest światłem, które oświetla to, co niewidzialne i co nami rządzi. Kiedy się zatrzymamy, przyjrzymy, poczujemy i zaakceptujemy, zobaczymy wyraźniej te cienkie warstwy strachu, które uważamy za realne. Większość zmartwień to niekończący się wewnętrzny dialog. Zakładamy, oceniamy, tworzymy najgorsze scenariusze, a potem zapominamy, że one nigdy się nie spełniają. Gdy jesteśmy obecni, odłączamy się od wewnętrznego mówcy. Nie jesteśmy już marionetkami sterowanymi przez niewidzialne iluzje. Zamiast tego zaczynamy żyć. Naprawdę żyć. Każdą chwilą. Siła teraźniejszości nie bierze się z pośpiechu, lecz z zatrzymania się. Nie z kontroli, lecz z akceptacji. Chodzi nie o to, aby uciekać od tego, co nas przeraża, ale o to, aby pozostać w tym strachu, z łagodnym sercem i uczciwym spojrzeniem. W chwili obecnej nie ma gwarancji, że wszystkie trudności zostaną rozwiązane, ale daje nam coś cenniejszego – jasność. A z jasności rodzi się wolność. Żadnych złudzeń. Uwolnij się od scenariuszy w swojej głowie. Wolność działania, wolność wyboru, wolność wzięcia głębokiego oddechu i pójścia naprzód. Nie ze strachu, ale z głębokiego uczucia. Nadal tu jestem.
I mogłabym tak wymieniać w nieskończoność. Więc za każdym razem, gdy poczujesz niepokój, zapytaj siebie, co tak naprawdę dzieje się w tej chwili. A potem weź głęboki oddech, dźwięk, czucie w dłoni. To jest droga powrotna, droga, w której strach traci swą moc, a ty odnajdujesz siebie na nowo. W przezwyciężaniu strachu istnieje dziwny paradoks. Im bardziej staramy się kontrolować sytuację, tym bardziej czujemy się bezsilni. Im bardziej staramy się, aby wszystko było bezpieczne, pewne, w zasięgu ręki, tym bardziej chaotyczny, wąski i napięty staje się nasz świat wewnętrzny. Dlaczego? Carl Jung podkreślił kiedyś, to, czemu się opierasz, trwa. A czasami kontrola jest formą oporu wobec życia. Nie chcemy, aby wydarzenia działy się naturalnie, ale chcemy, aby odpowiadały naszym pragnieniom i oczekiwaniom. Ale życie nie jest sztuką, której scenariusz możemy napisać sami. To tajemniczy strumień informacji, pełen przypadkowości, ale i przesłań. Dopiero gdy puścimy wyimaginowaną kierownicę, zaczynamy naprawdę się poruszać. Kontrola bierze się ze strachu. Strachu przed stratą, strachu przed bezbronnością, strachu przed porażką, strachu przed nieznanym. Ale strach sprawia, że czujemy się zestresowani. Budujemy mury wokół naszych emocji, ograniczając nasze możliwości i wyciszając naszą wewnętrzną intuicję. Myślimy, że chronimy samych siebie, ale w rzeczywistości sami się dusimy. Odpuszczenie nie oznacza poddania się. Porzucenie czegoś jest aktywnym aktem wiary, przekonania, że we wszystkich rzeczach istnieje głębszy porządek. Wierzę, że jeśli żyjemy uczciwie, słuchamy samych siebie i działamy z miłości, a nie ze strachu, to nawet jeśli nie wiemy, jak wygląda droga przed nami, zaprowadzi nas ona we właściwe miejsce. W czasach niepewności zadaj sobie pytanie, co by się stało, gdybym przestał próbować kontrolować? Wyobraź sobie, że pływasz w rzece, ale zamiast walczyć, pozwalasz się porwać. A potem odkrywasz, że nurt cię nie topi, ale przenosi w miejsce, którego nigdy nie uważałeś za możliwe. Porzucenie kontroli jest procesem uczenia się życia na nowo. To powrót do pierwotnej wiary, jak dziecko ufające ramionom matki, jak nasiono wierzące, że z ciemnej ziemi wykiełkuje światło słoneczne. To przekonanie nie jest iluzją. To głęboka mądrość ukryta w naszych duszach, czekająca na odkrycie. A kiedy już odpuścisz, dzieje się coś magicznego. Zaczynasz odczuwać ulgę. Nie dlatego, że wszystko staje się łatwiejsze, ale dlatego, że nie musisz już dźwigać ciężaru całego świata na swoich barkach.
Dorastamy w świecie, który uczy nas. Bądź silny, panuj nad swoimi emocjami i nigdy nie pozwól, aby ktokolwiek zobaczył, że jesteś słaby.